Myjnia 225 zł. Ale widzicie, że jest bon na obiad. Całe szczęście się tak udało, że nikt mi nic nie urwał. To jest dobra wiadomość. Generalnie. Ojejku. Słońce jeszcze raz i coś z rana, tak wstałam. Jeszcze bym pospała, ale musiałam do toalety. To jest najgorsze. Jak człowiek śpi, tak mu fajnie. A musi wstać, nie? W domu by wstał, poszedł, załatwił, co ma załatwić i by poszedł spać dalej. A tutaj? A najlepsze jest to, że dzisiaj rano się budzę, bo jakaś ciężarówka obok mnie jakoś tak chyba szybciej jakoś ruszyła. No i w każdym razie budzę się, patrzę na zegarek, myślę, o kurde, 7:00 już. To już trzeba wstawać. Ja nie miałam w ogóle budzika nastawionego przed 7:00. Myślę, nic, dobra, taka wstałam. Taka siedzę, a taka na maksa po prostu, wiecie, nieświadoma, co się dzieje. Sunęłam trochę szybę, patrzę, 7:00, a ten jeszcze nie wjeżdża. Dlaczego ten nie wjechał jeszcze na myjnię? Przecież oni tutaj wpuszczają punktualnie na myjnię. Myślę, nic, ubiorę się, pójdę się zapytać, nie? Tak siedzę, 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 biorę ubrania, się ubieram, patrzę jeszcze raz na zegarek, patrzę, kurde, to jest 5:00, nie 7:00. <laughs> Troszkę się dzisiaj czuję zmęczona. Wymęczyły mnie te promy i krótkie spanie na promach. Ale zaraz to szafniemy. O, proszę.
O, dzień dobry.
Dobry.
Wsio bez kwasa, pieną.
Tak, i kabina bez szczotek, nie?
А що, щотки не пищати, так?
Tak, tylko w sensie od... Już, ja już wyjdę. Kabina ładna, to nie wolno mieć szczotkami, czarna.
Bo mężczyźni nie. No to pani mogę iść sobie na śniadanie.
No właśnie idę na śniadanie. <laughs> Czyli tak, tutaj kwasu nie, nie?
Nie, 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 nie.
Żadnego, no.
Все пеном, пеном
No.
Wszystko bez kwasu.
і все.
Czyli tutaj ręcznie, nie? A tutaj już maszyna.
Nie.
Так.
Stąd maszyna.
Ой, добре.
Super. Dziękuję. <laughs> Ach, no to dobrze. Wiecie, co sobie pomyślałam? Bo tutaj wcześniej ta restauracja przez chwilę była otwarta od 12, bo nie mieli pracownika, ale widać, że się pracownik znalazł, bo jest już otwarta od 7 rano, więc idziemy i zjemy. Miałam wziąć telefon firmowy, miałam sprawdzić ceny paliwa. No nic, jak zjemy, to wtedy pójdę. Dobry. Co pan poleca na śniadanie?
Jasne.
A co by to zjeść?
Z kiełbasą, z pomidorami na szynce. Z pieczarkami też jest dobra, polecam.
Że kiełbasa?
Albo kiełbasa smażona.
Patrzcie tu. 3 partie pierogów i zupa. Więc generalnie to ja naprawdę uważam, że nie ma lepszych pierogów przy A4 niż tutaj właśnie na Rogowie. I tak sobie pomyślałam, że dzisiaj będę jechać, to zawsze ja mam, widzicie, na pauzie coś do robienia, to po prostu sobie odgrzeję jedne pierogi. A pomyślałam sobie, że jutro w sumie jak przyjadę do Göteborga, to też będę mogła sobie odgrzać pierogi, więc sobie zamówiłam 2, ale za bon to miałam zupę i pierogi. No a do tego jeszcze stwierdziłam, już odeszłam i patrzę, pierogi z truskawkami. Wzięłam też na wynos. O, się myję Volvi. Pięknie. Może się sama umyła w tym wszystkim.
Tam z drugiej strony to jest brudny.
Nie, bo tam nie używane. Dziękuję bardzo. To już koniec, nie? Dziękuję. Dziękuję. Do widzenia. Dobrze. Teraz co jeszcze możemy zrobić? To troszeczkę wytrzeć szybę, żeby nam nie zostały już później takie krople. Powinnam to zrobić z zewnątrz, mi się nie chce. I tutaj to. Widzę, że ten lakier już na kabinie jest troszeczkę taki... Ja będę myśleć gdzieś po wakacjach, żeby po słońcu już troszeczkę jakoś, nie wiem, zadbać o niego, czy go nawoskować, czy jak takie widać już pajęczynki na nim. I tak mi się zdaje, że bardzo dobrze się trzyma. Dzięki temu, że tak się zawsze wszędzie udaje, że bez protestu wszyscy myją go ręcznie, Volviego. No ale... No dobra, może wyjdziesz po prostu. Och, tam dostanę. Kurde, to mi tu przeszkadzasz. Ja musiała będę wyjść, bo jak tu wytrę, to tam będzie znowu mokro od spodu.
Nie wierzę,
Co?
że spotkałem Iwonkę.
Jestem.
Ja myślałem, że tylko w telefonie zawsze będę widział.
<laughs> A to jestem.
Przepraszam, a że tak po chamsku podchodzę, ale jak zobaczyłem ten skład, mówię, muszę podejść.
<laughs> Spoko. Spoko.
Pełen szacun dla ciebie, dziewczyno.
A.
Pełen szacun. Ja, wiesz co, ja już jeżdżę tyle lat i niektóre trasy bym nie pojechał, a ty jedziesz wszędzie.
Jeżdżę tak jak i ty.
Pełen szacun, szapoba dla ciebie.
O, dzięki.
Szapoba, naprawdę.
Dzięki.
Ja już jadę do domu teraz, nie, na 3 dni.
No.
Wiesz, że teraz systemie 2 tygodnie na 3 dni. Właściwie to 10 dni na 3 dni.
No, no, no.
I trzeba by wreszcie umyć to wszystko.
No.
No i że swoje umyłam i lecę dalej.
Ja dzisiaj rzucę ten, skreślam totolotka. Na pewno dzisiaj wygram.
A, tak zrób! Tak dzisiaj zrób!
No, dobrze, Iwonko, nie przeszkadzam ci, chociaż mógłbym stać i gadać, ale wiem, że ty masz inne swoje sprawy.
No. Lecę już też właśnie. No już właśnie lecę.
Życzę ci, żeby ci się wszystko udawało. I tym, i tym dużym, potężnym.
Dziękuję i tobie też. O, tamten to potrzebuje szczęścia.
Oj kurde, szapoba.
Dziękuję. Powodzenia, dobrego weekendu.
Wzajemnie.
Dziękuję. A widzicie, widzicie, widzicie. Miły pan kierowca z rana. Mam jeszcze jedną rzecz do zrobienia i już wam pokazuję na telefonie firmowym moim, tylko włączam nagrywanie. Wchodzimy w aplikację Eurowag, bo musimy się dotankować. Mamy jeszcze paliwa teoretycznie na 1400 km, ale to wiadomo, że nie ma co zjeżdżać. Ja nigdy nie zjeżdżam niżej niż do 700, bo jakoś tak wiecie, to są duże baki. Boję się na wszelki wypadek, więc tak. Tutaj na Rogowie, na Shellu można płacić kartą Eurowag. Widzicie, cena jest 4,77 teraz w tej chwili. Tutaj w aplikacji są podawane aktualne ceny. Ja muszę chyba, wiecie co, nieraz mi tutaj pasuje tankować, czasami tankuję rzeczywiście nawet. Ja muszę tutaj złożyć wniosek o... Muszę ponegocjować cenę na tej stacji, bo gdybym na przykład, popatrzcie, cena paliwa, jak sobie tutaj wejdę na Krzywej, 4,38, bo to jest oryginalna stacja Eurowag, no i ja tam często tankuję, więc tam sobie wynegocjowałam cenę, nie? I tam mam swoją zniżkę. Zresztą na innych Eurowagach też, czy w Gdańsku, czy tam na Gorzyczkach. Natomiast tak, tutaj po drodze, bo my do Krzywej aż nie dojedziemy, dlatego musimy znaleźć coś, wiecie, po drodze. Tu jest z kolei jakaś Prime. Te stacje, jeżeli macie Eurowaga, to te niebieskie, takie turkusowe stacje z koroną to są Primy. I Primy to oznacza, że to jest taki sweet spot, taki najlepszy punkt pod kątem ceny, łatwości dojazdu i infrastruktury. Czyli jest tam po prostu wszystko, czego potrzeba, niekoniecznie więcej, ale to, co potrzeba, czyli łatwy dojazd i dobra cena paliwa. I dlatego to jest Prime, nie? Takie w sensie, że ma wam dać do zrozumienia tak, że jak ja teraz szukam stacji, to nie żeby sprawdzać te wszystkie granatowe, tylko od razu widzieć te takie turkusowe, nie? Patrzę na stację, widzę, ok, tu jest turkusowa, tu jest turkusowa, tam jest po prostu najlepiej. Tam na pewno wjadę ciężarówką i tam będzie dobra cena, więc widzicie, my tu sobie będziemy zjeżdżać na Legnicy i tutaj przy S3, widzicie, też są stacje, ale tutaj jest ten pieprzyk, to ja tam byłam 4,56. To jest fajna stacja, aczkolwiek już trzeba troszeczkę zjeżdżać i pewnie dlatego nie jest Prime'em. W Szczecinie, PKS Szczecin, 4,55. No wiem, żeby tam spróbować zajechać. Tu jest jeszcze też Szczecin, też inny Prime, 4,60. Lomax i jeszcze w Świnoujściu też jest. Widzicie tutaj, <clears throat> to jest przy samym porcie, przy rondzie BP, 4,72. No tutaj nie jest cena niska, ale w Świnoujście wiadomo, że każdy zjeżdża ze Skandynawii. Zawsze te ceny w portach i przy granicach są dużo wyższe. No więc dobra, to już wiemy, że nie tankujemy tutaj. Albo zatankujemy na kontach wrocławskich, albo rzeczywiście na tym PKS-ie. Zobaczę, jak mi się będzie chciało. Mam gdzieś okulary? Czy ja mam gdzieś okulary na sobie? Nie mam. Nie wiem, gdzie są.
Gdzie są okulary? Jak świat stary, ludzie gubią okulary. Teraz już z Volvi możemy jechać do Szwecji. Powiem wam szczerze, jak zajechałam tam Volvi ostatnio pod Volvo, to mi troszkę było wstyd, że wiecie, że tak nie za ładnie on wygląda. W sensie, że jest brudny po prostu. Ale że się wczoraj udało stanąć, to też fajnie. <clears throat> I dosłownie ostatnie miejsce. Ja jestem dobra w znajdywaniu ostatnich miejsc, a to jest umiejętność zdobyta tylko i wyłącznie na gabarytach. Rozpęd, ale dobra. A, tu jest Piomar na Rogowie. Pozdrowienia dla Piomaru. Tutaj sobie Volvi stał na Piomarze ostatnio. Pięknie. Jadę i powiem wam, szukam tych okularów, szukam i nie daje mi to spokoju. Myślę, no zgubiłam kolejne okulary. Kto by mógł pomyśleć, że ja mogłam włożyć okulary do etui? Kto? Przed nami bramki i póki co odpukać nie ma żadnych korków. Czy inspekcja nas złapie, czy nie? Już teraz nie zdążę złapać. Teraz ja już patrzę w inną stronę. Dobrze. Nie chce mi się na razie jeszcze tankować, więc zatankujemy później. Pokazuję, że na 1400 jeszcze możemy kilkaset kilometrów pojechać. Zatankujemy, gdzie zatankujemy. Patrzcie tu, pusto, pusto na parkingu. To jest piękne. Jezu, jakie to jest piękne. Więc skoro jest tak pusto, to sobie stanę tu. Będę miała trochę bliżej. <laughs> Nie ma lepszych parkingów w Europie, w naszej części Europy centralnej, niż te nasze mopy publiczne. Zawsze je wam będę pokazywać, bo od Polaków zbyt dużo słyszę, że nasze drogi są straszne, a na zachodzie są piękne i wspaniałe. Absolutnie nie jest, jest zupełnie odwrotnie. Na zachodzie już są w większości przestarzałe. Więc patrzcie, tu jest na przykład od razu pokój dla matki z dzieckiem. Patrzcie, jak to wygląda. Widzicie? Jest czysto, jest pachnąco, tu jest przewijak, czysto wszystko jest, popatrzcie.
Popatrzcie, to jest umywalka. Widzicie, jak ona jest czysta, jak się świeci? Szafki, nocnik. Nigdzie na zachodzie, i w tej chwili nie przesadzam, nigdzie na zachodzie takiego czegoś nie widziałam. Idziemy dalej, patrzcie, wtyczka. Można hulajnogę naładować. Jest wszystko. Tu jest WC, WC dla niepełnosprawnych. Znowu. Wszystko ładnie, czyste. Tu są toalety. Znowu ładne, czyste, wieszak. I tu, patrzcie, można przyjść i się wykąpać. <laughs> Za darmo. <laughs> Za darmo. Patrzcie, jest wszystko. Tego to już nie będę próbować, czy działa, czy nie. Zakładam, że to pomysł. No więc na zachodzie tego nigdzie nie ma. A na pewno już nie za darmo. Więc kolejny raz powtarzam, dla tych, co mówią, że w Polsce jest tak źle. No zobaczcie, jak jest źle. Strasznie jest źle. Au! No więc pora na pauzę. Się zmęczyłam. Przedtem zrobiłam 15 minut, to teraz będzie pół godziny. Więc tak, mamy zupę jarzynową i pierogi. A to są pierogi z truskawkami. A to takie zwykłe. Może zjem teraz zwykłe, pierogi z truskawkami będą na jutro. Nawet mi się tego nie chce odgrzewać, bo jest tak ciepło, że wiecie. <laughs> Jest dobrze. Teraz jak już pierogi wystygły, to resztę wrzucę do lodówki. I co, myślicie, że opisałam? Kwitek z ostatni raz? Pewnie, że nie opisałam. Teraz to mogę zrobić za to. Tu jest ta ostatnia trasa. Tutaj dopiszemy tylko, że to już jest ten zjazd. Ale wiecie co? Zjadłabym zupę kalarepową. Kupiłam sobie takie wafelki, były przy kasie. Jedliście kiedyś takie? Ja też jeszcze nie, ale cytrynowe brzmi dobrze. Zjadłam przedtem zupę. Skończyłam. Chciałam już otwierać pierogi. A tu nagle ktoś przychodzi, znaczy patrzę na Teamsie, że mam spotkanie, nie? Więc nawet nie zdążyłam zjeść.
Dobry.
Dobry?
Zobaczył, jak pani wygląda w życiu.
<laughs> Tak.
Bardzo ładno.
<laughs> Dziękuję.
Dobrze.
Dziękuję.
Szerokości.
Dobrego dnia. No i chodzi o to właśnie, że nie zdążyłam zjeść. Już miałam otwierać. Już taka byłam napalona na te pierogi. I słuchajcie, kolejna wiadomość jest taka, tak wyglądają moje pierogi. To są najlepsze pierogi na A4, mówię wam. Że zgubiłam widelec. Zgubiłam widelec. Będę jadła łyżką. Jedliście kiedyś pierogi łyżką? Jeszcze można palcami jeść.
Świeże by były lepsze. Odsmażone też, ale moja babcia zawsze mówiła, że jak się nie chce, to jest gorzej jak nie móc. No i w sumie mi się nie chce. Ale słuchajcie, jest jeszcze jedno odkrycie. Bo jak brałam wodę z pod łóżka, to zobaczyłam, że tam mam swoją jeden taki jeszcze worek. I w tym worku znalazłam patelnię na przykład. Znalazłam jakiś ręcznik i znalazłam to, co myślałam, że zostawiłam. Szampon i odżywkę. Ja wiedziałam, że to tu było, tylko mi się ja pamiętałam, że zostawiłam na górnym łóżku, a to jednak zostawiłam pod łóżkiem dolnym. Także było wszystko w jednym miejscu. Najważniejsze, że jest. Cała wycieczka, autobus dzieci. Jakie to jest dziwne, że wakacje będą. Jakie to jest dziwne, że człowiek był na jakimś takim etapie w życiu, gdzie musiał robić to, co mu kazali, gdzie musiał chodzić do szkoły, musiał się uczyć, czy mu się podobało, czy się nie podobało, musiał się uczyć jakichś rzeczy, które czasami były głupie. No, dziwne. Albo to na przykład, że szło się do odpowiedzi, nie? I ktoś oceniał, pytał, zadawał pytania i oceniał to, co mówisz. Na tym etapie jest też dla mnie abstrakcyjne. Ale najgorsze, najbardziej abstrakcyjne to jest to, jak na przykład język polski. Interpretacja wiersza, książki była tylko jedna. Jak kurde jedna? Ja to rozumiem całkiem inaczej. Moja interpretacja jest inna. No, ale teraz, żebyście na koniec nie zrozumieli, że ja jestem przeciwna edukacji. Jestem jak najbardziej za. Trzeba naród szkolić, bo później takich głupków wybierają. Bo wierzą, że im miliarder zafunduje dobre życie. Że miliarder będzie się troszczył o życie klasy pracującej. No przecież miliarder będzie myślał, jak tą klasę jeszcze bardziej wyzyskać. Więc edukacja jest ważna. I myślenie. Wymiana butelki z wodą. Pamiętajcie, żeby pić dużo wody. Nie żadnej coli, nie żadnego soku, nie żadnej herbaty, nie żadnego Red Bulla. Czy wy wiecie, <laughs> ile razy ja już miałam oferty reklamy napojów energetyzujących? Nie ma roku, żeby jakaś marka nie przyszła, żeby reklamować ich. Ale jakoś tak, wiecie, mam mieszane uczucia. Wolę chyba wodę promować. A z drugiej strony może nie ma się co oszukiwać. Przecież ja też czasami piję energetyki. Nie wiem. <clears throat> Jak myślicie, jak to do mnie pasuje? Tu jest jeszcze jedna tacka pierogów. I to są te z truskawkami. Tylko tak właśnie ja zamówiłam. A te są na jutro. Albo na niedzielę ewentualnie. No w każdym razie zamówiłam. Jak zobaczyłam jeszcze te, jak już wszystko zapłaciłam, patrzę z truskawkami. Myślę, dobra, dawaj z truskawkami. Chcę je. No i wtedy przyszedł pan, powiedział, że mają tylko pół porcji tych pierogów z truskawkami, ale mają jeszcze pierogi z serem, może pomieszamy. Ja no pomieszajmy! Ma pierogi i z truskawkami, i z serem. Coś czuję, że to będzie moja kolacja dzisiaj.
Dobra, idźmy. Będziemy tankować w końcu na tym dawnym PKS-ie, wiecie? To jest też właśnie ten oznaczony na Eurowagu jako Prime. Cena jest dobra. I tak sobie pomyślałam, ja mam bazę na dawnym PKS-ie. A, może to pasuje, to pojadę. Nie mam też daleko od drogi. Zresztą na tym polegają eurowagowe Primy, że zjeżdża się z drogi, ale naprawdę mało. Nie tak, że gdzieś tam 5-10 kilometrów, tylko tam kilometr, dwa. Jedźmy. No. To jesteśmy. No więc tak, ile litrów w ogóle zatankować, bo to jest ostatnia trasa przed urlopem, to też nie będę trzymać Volviego zatankowanego. Spalanie w tej chwili Volviemu wychodzi 19,5. Przed nami plus minus jeszcze jakieś 1500 kilometrów. No powiedzmy, że łatwiej się będzie liczyć jak dwa. Nie wiem, czy do mnie, czy nie do mnie. Powiem wam, jak ja to dzisiaj, jak ja to sobie liczę, bo niektórzy nie potrafią sobie liczyć taki na bardzo chłopski rozum. Już wam mówię, jak to jest. Jeżeli auto pali na 100 km 20 litrów, znowu w zaokrągleniu, to oznacza, że na przejechanie 100 km zużywamy 20 litrów paliwa. Jeżeli mamy do przejechania 1000 km, to ile potrzeba setek, żeby przejechać, żeby mieć 1000? Czyli 1000 km dzielimy przez te 100 km i to nam daje 10, nie? 10 razy 10 jest 100. No więc jeżeli na te 100 km idzie 20 litrów, to na te 1000 litrów będzie szło to razy 10, nie? Czyli 200 litrów. No a jeżeli mamy 2000, czyli potrzebujemy 400 litrów. Prosta kalkulacja, zatankujemy 400 litrów do prawego zbiornika, bo Volvi z prawego zbiornika ciągnie sobie paliwo.
Nie z lewego. Tak przez chwilę miałam taką zagadkę, z którego on ciągnie, bo nie pamiętałam. I sobie przypomniałam, że AdBlue tankowałam do tego i to wtedy wyjątkowo raz stwierdziłam, że tak się przytulę, że nie będę zajmować dwóch miejsc, bo było ciasno. Ustawię się przy jednym i że w sumie ciągnie z prawego, ale tym razem może z lewego też pociągnie. No i potem pamiętam, że z lewego nie ciągnie. 5,65 na słupku. Jeżeli macie kartę Eurowag, to bardzo mocno Was zachęcam do tego, żeby korzystać z aplikacji Eurowag, tylko żebyście byli zalogowani. Jeżeli jesteście jako właściciel, no to wiadomo, że macie władzę nad wszystkim. Jeżeli jesteście kierowcą i nie macie dostępu, a macie Eurowaga, to pomęczcie swojego szefa czy menadżera, kogokolwiek, spedytora, żeby Wam zrobił profil kierowcy i żeby Wam dał dostęp do tej aplikacji, bo te ceny na słupkach a ceny dla waszej firmy, dla której pracujecie, one mogą być zupełnie różne. I ja już się nieraz spotkałam z tym, że zdarzyło się, że <laughs> nawet przy autostradzie tankowałam, bo ta cena moja była naprawdę dużo niższa niż to, co było na słupku. I wiadomo, że... Dobry?
Pani Iwonko, jako fan.
No? Zdjęcie? Można.
Aha.
Ma pan też okazję być we vlogu, jeżeli pan chce, tak?
No, czekaj, przykręcę. O. Super. Dzięki śliczne.
Nie ma za co.
Szerokości. Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie. Dobrego dnia. No i właśnie te ceny potrafią być różne w zależności od tego, ile paliwa się tankuje, gdzie się tankuje, czy na jednej stacji, czy za każdym razem na innej, to po prostu można sobie coś innego wynegocjować. A warto właśnie wiedzieć, bo jeżeli kierowca kieruje się tym, co na słupku, to może być fałszywe i można tracić po prostu pieniądze. A jak się ma ten profil kierowcy, to kierowca nie ma dostępu do danych wrażliwych, ma tylko dostęp do naprawdę takich informacji, które będą pomagać jemu, będą pomagać firmie oszczędzać i bardziej korzystać z tego, co ma. Kto będzie balować w Göteborgu w ten weekend? Ja. No już, czy jeszcze nie? Ach, czy zostawiłem. Tak patrzę, że tutaj na tym szybie jest też, że prysznic, restauracja, ale jest też, że jest hotel. I tak sobie przypomniałam, jak ostatnio ci kierowcy z PKS-u byli u nas na bazie, to się okazało, że oni mówili, że oni znają to miejsce, bo za czasów, gdy pracowali w PKS-ie, to nieraz tam tankowali, nieraz tam spali. Dobry?
Ma możliwość zrobić zdjęcie?
Można. Nie chce pan?
Nie ma różnicy. Bo kolega zobaczy.
No, będzie, może pan pomachać. <laughs>
Kolegi swojemu wyszli.
Super, dziękuję.
Dziękuję. Szerokiej drogi.
I wzajemnie. Dobrego weekendu.
Miłego.
Tak. Gdzie ja mam kartę? Bo tutaj na tej stacji nie ma Eurowag Pay. Trzeba wyciągnąć starodawną kartę. Ja kartę zawsze wkładam od razu do teczki, bo ja wiem, że wkładałam do teczki, do kurtki. Wiem, trzymałam pewnie w kurtce. Wiecie, co w ogóle zrobiłam na promie z kurtką tą LKW? Patrzcie. Przechodziłam, ja jak to zawsze głupia jestem. Pomyślałam sobie, że fajnie jest przejść pod naczepą, nie? Że sobie skrócić. Pamiętacie, co szukałam? Bo czemu by nie przejść sobie pod naczepą, która ma spód w smarze, no przecież po co? Czemu? Czemu iść dookoła, jak można przejść pod naczepą? Bo były takie puste naczepy. Dobra, jest karta. Dobrze, nie ma paniki. Ale PIN? Ja mam pojęcia. Więc jaka aplikacja jest dobra, jak nie używacie Eurowag Pay. To gdzie wy żyjecie? Pod kamieniem? Nie zawsze się da. Nie mam tu PIN-u zapisanego? Dziwne. Dziwne. Pewnie mam w telefonie w takim razie. Obym miała, kurczę. Dobra, <laughs> idę szukać do telefonu. Malina z poziomką, jabłko z miętą. Które byście wybrali? Nie wiem, jakoś ta malina z poziomką mnie najbardziej zaintrygowała. Zalejemy, żeby już tego nie nosić ze sobą. Ach, pachnie. Jak herbata, ale fajne. Taka herbata malinowa, raczej jest taki sok. <laughs> Nie widziałam takich płynów, a wiecie co? 16 zł kosztuje. Ale pachnie naprawdę jak taki sok domowy malinowy. Chyba będę teraz cały czas jechać i mieć szybę. Summer Sprint to się nazywa. Paris. Chodź, Wolfi, chodź. Dobra, nie wiem, to przecież do schowka damy z boku. Zmieści się czy nie? Ja bym nie upchnęła. Lepiej tylko teraz nie otwierać schowka. Wszystko przez te buty. Wszystko przez to. Tu. No przecież mówiłam, że zmieszczę. Nic znalazłam, tylko w okularach nie widziałam, że nie odsuwałam, że ten zamek był... No tej nie widziałam. Wiecie czego, no. Nie wiecie, czego nie widziałam. Wiecie, o, tu miałam kartkę z pinem. Wiedziałam, że on tak jest i w tym zasuwane. Mi się wydawało, że to było odsunięte, a to po prostu jest taka jedna kieszonka, a druga jest zasunięta. Ja ją przeoczyłam, więc kartę włożyłam. Więc teraz już prosto do portu, 95 km. Powinniśmy być o 10 po piątej. Prom o północy, więc jest na luzie. Tym razem wszystko poszło. Idzie ładnie. Poprawka. Że szło, to nie wiadomo, że pójdzie.
No i to już tyle w tym odcinku. Zasubskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. To darmowe. Na koniec bardzo chcę podziękować wspierającym kanał. Matthias Kunkel, Michał Chojnacki, Graham Robinson, Adelmo Filo, Dobos M. Tsaba, Franz Seitz, Ariel Karp, Alex Mici, DJ Dekoning, Kevin Rafferty,
Manuel Ceresoli, FAB 3875, Toshio Oki.
Tosioki.